Cześć kochani! Dzisiaj przed nami kolejne wyzwanie DIY. Pamiętacie może ten łańcuszek, który zrobiłam z wykorzystaniem frędzelków? Dzisiaj również je wykorzystam, ale tym razem będzie to DIY z chustą. Także zapraszam Was na odcinek. Czarny materiał około metr na metr. Różnokolorową mulinę, nożyczki, igłę z nitką. Z każdego pęczka muliny odcinam dwa kawałki o długości 45 cm. Nakładam mulinę na długopis i robię na niej supeł z wcześniej odciętej nici. Obwiązuję pęczek muliny. Teraz robię to samo z drugiej strony. Dokładnie w ten sam sposób owijam każdy pęczek muliny. A następnie rozcinam je w połowie. Przyszywam frędzle do chusty. I gotowe. Słuchajcie kochani, chusta prezentuje się właśnie tak, jak tutaj sobie ją widzicie. Jest bardzo miła, bawełniana, ja bardzo lubię takie bawełniane chusty, świetnie nada się na każdą porę roku, a w dodatku jaką wielką mamy satysfakcję, że mamy coś, czego nie ma nikt inny. W prawym górnym rogu znajdziecie inne moje przeróbki i DIY, także zapraszam Was do obejrzenia moich innych odcinków. Na dzisiaj to już chyba wszystko, żegnam się z Wami czule i do zobaczenia już niebawem. Trzymajcie się, pa pa!